Yo, witam was przeserdecznie w kolejnym odcinku z gry Clash of Clans na naszej świeżutkiej serii, gdzie będziemy rozwijać nowe konto. I tak, w poprzednim odcinku poprosiłem was, żebyście zaproponowali mi jakąś nazwę na to konto. Niestety nikt nic nie zaproponował, więc ustawiłem sam Bedhammer, jak widzicie. I tak, wcześniej nagrywałem jeszcze, jak ustawiałem tą nazwę, z tym, że zorientowałem się, że dźwięk mi się nie nagrywa. Teraz nagrywam sobie bez tego dźwięku, podłożę najwyżej w montażu. I tak, zdążyłem i tak wybudować sobie dwa kolektory, jeden barak i kanona. Dostawię sobie teraz jeszcze Archer Tower i myślę, że możemy pójść atakować, bo wojsko mi się przeszkoliło. Dałem do trenowania je wcześniej, żeby nie czekać niepotrzebnie. Z tym, że praktyk jeszcze nie możemy zacząć, a to jest naprawdę opłacalne. I tak, mamy jeszcze tarczę prawie 2 dni. Więc myślę, że zaczniemy sobie robić ten tryb single player. To wioski goblinów. Tym bardziej, że one nie są jakieś trudne. Zastanawiam mnie, gdzie się podziały moje wizardy. Tutaj po 5 chyba wystarczy. Jak nie, to dostawię po kolejne parę. Tak, tyle wystarczy chyba. Za dużo nie zaoszczędziłem tych barbarzyńców niestety. Słabe w tej grze jest to, że jak wojsko przeżyje, to one nie zostaje, tylko usuwa się. Normalnie jak jest na wojnie, wojsko idzie sobie podbić wioskę czy coś, no to to wojsko, które się ocali, cały czas żyje. Zero logiki moim zdaniem w tej grze. Nie wiem, gdzie się podziały wizardy w sumie. Dziwna sprawa. Dobra, lecimy dalej na single player. Co tu jest? Dwa kanony tutaj i jeden tutaj. Tu nie ma przypadkiem jakichś pułapek? No to stawiam po 10. Halo, po 10 miało być. Czemu one nie zeszły na tą stronę? A tu jeszcze bomba mnie uderzyła. Ciekawe, czy ja to w ogóle skończę. Tu jest jeszcze kanon na w miarę wysokim poziomie. Wcześniej się to robiło bezproblemowo, bo miało się te wizardy, które zostały z samouczka. Teraz znikły, nie wiadomo czemu. I dużo osób też mi pisze, żebym zaczął nagrywać Clash Royale. Ciężko to będzie na komputerze zrobić, tak szczerze, bo sterowanie bym musiał zbindować sobie na klawiaturze, wybieranie kart.
A telefonu nie podepnę do kompa, bo nie mam tej specjalnej przejściówki, w sensie adaptera takiego, nie wiem jak to nazwać. I w najbliższym czasie nie planuję kupić, bo to kosztuje około 1000. I teraz widzę, że chyba przelewam sobie surowce. W sensie postawię sobie to. Zrobiłem jakieś osiągnięcie. I może ulepszę sobie coś, albo nie. Tu mam tylko builder halla do wybudowania, builder huta do wybudowania. O, tutaj murek. To murku na razie też nie stawiam. Usunę może na kamienia nie mogę. Mogłem najpierw w sumie storage porobić. Gdzie tu jest eliksir? Ok. Będzie to trwać 15 minut. Myślę, że to nie jest długo. Lecimy z kolejną wioską goblinów. 13 barbarzyńcami powinniśmy dać to radę. A, to są dwa kanony. A ja trenuję kolejne wojsko. Ja serio nie myślę na tej serii. Dobra, lecimy po prostu. Powinien mieć już koło 15, 14, no. Troszeczkę za dużo postawiłem na tego kanona. Mam nadzieję, że na tego mi wystarczy tutaj. Dobrze sobie radzą na razie. Nie powinno być żadnych problemów ze skończeniem tego. I tak, jeżeli chcecie zobaczyć jakieś inne gry, oczywiście prócz tego Clash Royale, który mi cały czas piszecie, no to napiszcie w komentarzu. Counter-Strike mam w planach nagrać. Ewentualnie odpalić jakiegoś live'a z Counter-Strike'a. To też możecie wybrać, czego byście chcieli zobaczyć pierwszego live'a. Czy to bardziej Counter-Strike, czy może Clash Royale. Bo z tego, co mi się wydaje, z Clash of Clans nie będziecie chcieli oglądać live'ów. To i tak bardziej takie pogadankowe by były. Mam full golda. I niepotrzebnie to startowałem. Więc to sobie wznowię. Zróbmy sobie tak. Zrobię coś, czego nie powinno się robić. Wiem, miałem grać najbardziej prawidłowo jak się da. Ale to jest nagrywanie filmów, to to wygląda całkiem inaczej. Zmarnuję sobie te 9 gemów. Wystartuję sobie kolejne te budynki. I zaatakuję jeszcze raz wioski goblinów. To jest w sumie najlepsza farma na początek. Po co macie sobie marnować tarcze i potem być najeżdżani przez innych i tracić surowce niepotrzebnie, jak możecie sobie poulepszać, w sensie poatakować to, poulepszać sobie defensywę, troszeczkę ataku, żeby też lepiej atakować wioski przeciwników i no.
A tutaj nie muszę mieć już TH3, czy jakoś tak. Kiedyś trzeba było mieć chyba TH3 albo TH4, żeby wybudować Clan Castle, a teraz wystarczy tylko 10 tysięcy golda. W sumie niepotrzebnie to ulepszyłem, bo i tak nie mamy wojska. A, bo ja nie mogłem wytrenować. 2 minuty. Myślę, że zrobię po prostu cięcie przez te 2 minuty i jak zrobi mi się to wojsko, to wtedy zaatakuję. Tak będzie chyba najlepiej. Dobra, to widzimy się za te parę sekund. W sumie wy za 3 sekundy mnie zobaczycie. Ja poczekam te 3 minuty, może 5, żeby mi się więcej wojska wytrenowało. Dobra, wróciłem. Jak zapewne widzicie, troszeczkę minęło więcej niż 5 minut, bo są wybudowane storage'e. Właśnie skończył mi się ulepszać barak na drugi level, dzięki czemu odblokowaliśmy sobie archerki. I myślę, że zrobię teraz sobie 10... 3 archerki sobie na razie zrobię. Po co mi więcej? Trzema archerkami mogę spokojnie atakować, tak? Zaatakowałem sobie jedną wioskę na jedną gwiazdkę. Zrobiłbym dwie, ale niestety ten 50% mi zabrakło. Town Hall był zniszczony i już powoli budynek padał, no ale niestety samymi barbarzyńcami tu było ciężko, bo tu są 3 kanony na trochę wyższych levelach. Jak zapewne widzicie, rekomendacja jest dla przynajmniej trzeciego levela Town Halla. Ale atakujemy sobie kolejne, tu sprawdziłem, są dwa kanony. Ten ma trochę wyższy level i obstawiam, że tu będą jakieś miny też postawione. Tutaj sobie postawmy troszeczkę więcej, 13, tutaj 7 chyba wystarczy. I liczmy na to, że to się uda. I tak, generalnie to ogarnąłem w ciągu tej przerwy Clash Royale. Udało mi się zbindować sterowanie, w sensie wybieranie kart. Więc jeżeli naprawdę chcecie ten odcinek z Clasha, napiszcie, co dokładnie bym mógł nagrać. Może jakieś walki z widzami, jakieś poznawanie nowej mety, czy może raczej Clash Royale zostawić na live streamy czy coś. I też myślę, czy jutro nie odpalić jakiegoś testowego streama. Więc może pojutrze albo pojutrze już bym mógł normalnie odpalać zwykłe live'y. I możecie napisać, w jakich godzinach by wam odpowiadały live streamy. I z czego chcecie pierwszy, z Clash Royale czy z Counter Strike'a bardziej. Dobra, atak się udał, ale i tak dotrenujemy sobie do 10 archerek. Zrobimy sobie do 10 barbarzyńców. I tutaj tak samo. O ile mi starczy eliksiru oczywiście. O, starczyło. Nawet nie było blisko wykorzystania. Tu muszę już mieć Town Halla trzeciego.
Tutaj zapewne też. O, tutaj nie muszę mieć. Ale i tak tego na razie nie ulepszę. Więc lecimy sobie może z kanonem. Z jednym, z drugim. To i to 15 minut. Mogłem w sumie kolektory, to jest po minucie. No nic. Też sprawdziłem troszeczkę, tutaj mam blisko kolejnych ulepszeń, w sensie achievementów, osiągnięć. Więc no, zobaczmy jeszcze jedną wioskę goblinów. Jak się nie uda, to myśl, no nie ma szans. Są już 4 kanony i nie na niskich levelach niestety. Może co najwyżej surowce bym mógł sfarmić, ale nie widzę chyba większego sensu. 6000 golda tutaj dostaję. Mieści mi się 7, więc i tak by mi się troszeczkę przelało. Wojsko się robi 4 minuty. Więc nie wiem, czy przypadkiem ta przerwa nie była niepotrzebna, bo znowu bym musiał zrobić cięcie, żeby poczekać 4 minuty, żeby zaatakować sobie normalną wioskę. I od razu jak wyszukam, to mi traci się 3 godziny tarczy. No to też nie chcę zbytnio marnować tego i ryzykować. Bo mam jeden dzień 20 godzin. Więc myślę, że to w sumie będzie na tyle dzisiaj. Możecie nazwę serii proponować w komentarzu. Pomysły na kolejne serie też dawać w komentarzu. I godziny live'ów od po jutrze albo po pojutrze, myślę, też możecie dawać w komentarzu. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję. No i nie przedłużam. Cześć.